Witam Was serdecznie. Mamy kolejną okazję do rozmowy, mamy kolejny motor, który chciałem omówić. On na pewno dość długo by jeszcze czekał na swoją emisję, pierwszą emisję, pierwszą premierę telewizyjną, gdyby nie to, że akurat tak się składa, że w tej chwili bramy Oldtimer Bazaru, pracowni renowacji Oldtimer Bazaru opuszcza bardzo interesujący i bardzo rzadki Harley z silnikiem Flat Twin, mówi się o nim Model W. I właśnie ten Harley Model W, którego w tej chwili przygotowujemy w pracowni do już malowania i potem do pierwszych jazd próbnych, jest w bardzo dużym stopniu wzorowany na motocyklach marki Douglas. Przypomniałem sobie, że przecież w pracowni u mnie jest Douglas, który czeka na swoją premierę, ponieważ w filmie o Harley Davidsonie modelu W wspomniałem o tym Douglasie, w związku z tym postanowiłem, że jest to doskonały moment na to, żeby wam pokazać tą jednostkę i pokazać, jakie praktycznie e, najważniejsze aspekty konstrukcyjne tego motoru zostały zapożyczone do Harley Davidsona. E, motocykle Douglas e, to pewnego rodzaju brytyjska historia i to znów historia, jak każda, mająca coś ciekawego w środku, coś, na co warto zwrócić uwagę. Więc brytyjski konstruktor Barter na początku dwudziestego wieku postanawia założyć firmę Light Motors, w której chce swoje pomysły dotyczące dosyć ciekawych jednostek silnikowych wdrożyć do produkcji, zacząć produkować pierwsze motocykle. Pamiętajcie, to jest początek dwudziestego wieku, to dopiero są pierwsze kroki związane z motoryzacją. I w dziewięćset piątym roku Barter wyprodukował swój pierwszy motocykl, to było dwieście centymetrów sześciennych, on miał jeden cylinder. Ten motor jego bardzo szybko, błyskawicznie, dosłownie w przeciągu jednego roku zrobił również konstrukcję z silnikiem V-ką w pojemności trzysta centymetrów sześciennych i te motocykle zaczął pod swoją firmą Light Motors sprzedawać na rynek, one nie osiągnęły żadnego sukcesu. Nie wiedzieć czemu ten genialny człowiek, jeśli chodzi o konstrukcję silników, nie był w stanie wypromować swoich motocykli, wypromować swoich e, silników na tyle skutecznie, żeby jego firma zaczęła przynosić dochód, żeby dała mu podstawowe miejsce dla jego działalności gospodarczej, dla jego pracy, dla jego dochodów. Nie udało się to wszystko i w związku z tym, szukając jakiegoś miejsca ratunku dla siebie i dla swoich pomysłów, natyka się na braci Douglas. Bracia Douglas, którzy w przemyśle już mają swoje, swoje znaczące miejsce, ale którzy jeszcze nie robią spraw związanych z motocyklami. Decydują się, że tak, przyjmują, nawet nie jako wspólnika, jako pracownika, przyjmują Bartera do siebie i ten Barter w dziewięćset siódmym roku e, debiutuje. Jego pierwszy silnik w układzie przeciwsobnym, czyli taki jak tutaj, trafia do pierwszego motoru, który sprzedawany jest pod nazwą Douglas. Ma silniczek Z silnikami tłokami przeciwsobnymi, e, dwucylindrowy, czyli bokserek, ustawiony tak jak ten wzdłużnie w stosunku do ramy. Ten pojazd jest absolutnie prosty, absolutnie, do genialności prosty, czyli to jest, krótko mówiąc, rama rowerowa z na stałe włożonym silnikiem przeciwsobnym, z przeniesieniem napędu pasem na tylne koło, bez jakiejkolwiek skrzyni biegów, bez jakiegokolwiek w związku z tym rozrusznika, bez jakiegokolwiek sprzęgła, ot po prostu rower z wstawionym silnikiem. I ten rower z wstawionym silnikiem jest doskonały od strony niezawodności, jest doskonały od strony serwisowej, nie sprawia żadnych problemów. W dziesiątym roku decydują się na to, żeby wrzucić do tego roweru z silnikiem przeciwsobnym skrzynię biegów dwubiegową, żeby ten motor miał większą dynamikę. Nie ma tam jeszcze sprzęgła, w ogóle o sprzęgle tam nikt nie mówi. Już jest na tyle dobry technicznie, że bracia Douglas twierdzą, chyba warto spróbować w wyścigach postawić ten motor. I rzeczywiście, słuchajcie, w jedenastym roku, w tysiąc dziewięćset jedenastym roku wystawiają do wyścigów w Isle de Man, wystawiają cztery motocykle, z których dwa dojeżdżają do mety. Z tych dwóch, które dojechały, jeden jest na szóstym, a drugi bodajże na szesnastym miejscu. Ale rok później, czyli w roku dwunastym, tysiąc dziewięćset dwunastym, w wyścigu w klasie junior startuje sześć maszyn Douglasa i wyobraźcie sobie, że wszystkie sześć dojeżdżają do mety, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste miejsce w klasie junior. Sześć motocykli Douglas, sześć pierwszych miejsc w wyścigu w klasie junior. To się w głowie nie mieści. To już w tym momencie to był doskonały, doskonały atrybut dla tych pojazdów i doskonały marsz ku dobrej, doskonałej handlowej pozycji marketingowej na sprzedaż i na zasycenie rynku motocyklami Douglasa. Prosta rama, prosty silnik, bez żadnych komplikacji. No gdzież ten Douglas w stosunku do tego Harley'a, którego wam przedstawiałem, Harley'a model W, jak na cokolwiek byśmy nie popatrzyli, to to wygląda po prostu jak przedpotopowy motor, tak? Natomiast tamten nabity jest nowinkami technicznymi w sposób nieprawdopodobny. Ale właśnie ta prostota, ta brak udziwnień, ten, na tamten moment, na ten rok tysiąc dziewięćset dwunasty był doskonały. Słuchajcie, popatrzmy jeszcze na tamte lata, żebyście zobaczyli ten klimat. Dlaczego o tym chcę powiedzieć? Dlatego, że to są lata dwudzieste. Macie przed sobą motor, który ma praktycznie sto lat, tak samo jak ten Harley, którego opowiadałem, model W z dwudziestego trzeciego, z dwudziestego roku, który praktycznie rzecz biorąc prawie sto lat ma. Tak samo ta jednostka, to jest te same lata. W związku z tym mamy doskonałe porównanie dwóch marek, dwóch rodzajów podejścia konstruktorów do konstrukcji i, i do konstrukcji jednośladu i dwóch różnych, naprawdę zupełnie różnych aspektów technicznych. W jaki sposób do tego, do tych motocykli, w jaki sposób one powinny być produkowane. Te pojazdy osiągające, tak jak Harley, jak to, osiągające osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, one wymagały od kierowcy kilku umiejętności.
Poprzedzonych jeszcze tym brakiem strachu, tak? Bo ja patrząc na siebie, jakbym miał na takim motocyklu jechać z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę jakąś drogą wiejską, nieutwardzoną, stwierdziłbym, nie, ja taki szalony jestem. Ale w tamtych latach patrzono na to zupełnie inaczej. W tamtych latach pionierzy jeżdżący na tego typu pojazdach mieli we krwi to, że oni praktycznie ustanawiają nowy trend dla nowych pojazdów. Na ulicach, czyli na tych, na tych drogach, które wtedy były. W związku z tym, że to był jeszcze te, ten etap dorożek, wozów, w związku z tym było mnóstwo tych podkowiaków. Osoba jeżdżąca na pojeździe w tamtych latach, na początku dwudziestego wieku, była ze wszech miar musiała być uzdolniona. Nie tylko, że umie kierować, ale jeszcze dodatkowo, że musi mieć wiedzę, techniczną wiedzę do tego, żeby taki pojazd utrzymać w ruchu. I dlatego zrozumienie tego, jakie to były czasy, ułatwia nam w ogóle poznanie i zapoznanie się z techniką tych pojazdów. I teraz to, co powiedziałem, że wsadzony jest w, do ramy rowerowej silniczek, to jest jak najbardziej dobre, bo w zasadzie ta rama rowerowa w motocyklach pierwszych, pierwszych serii jest główną, na której można się wzorować. Wiadomo, że ona tam na dole się zmienia, raz jest otwarta, raz jest wycięta pod silnik, czasami ma pedały, pedały, które mogą umożliwić jazdę, jak jest silnik zepsuty na, na takim, na takim mopedzie, czasami ich nie ma. To są bardzo ciekawe, stare konstrukcje i wśród nich pojawia się ten niezniszczalny Douglas. Diametralnie prosty. Zwróćcie uwagę, tu silniczek, tu nie ma absolutnie żadnych specjalnych jakichś konstrukcyjnych pomysłów. Jest silniczek, jak widzicie, cylinderki to ślepaki. Wiecie, co to ślepy cylinder? Cylinder ślepy to jest taki, że jest odlany razem z głowicą, tak? Czyli nie ma czegoś takiego, że jest cylinder, przez który przez jego światło można popatrzeć i, i, i dopiero zamykany jest czaszą głowicy. Nie. W tamtych latach, w tamtych czasach ten cylinder to jest odlany razem z głowicą. Mówi się na to, że to jest ślepak. On jest dolnozaworowy. Gniazda zaworowe są obrabiane poprzez olbrzymie otwory, które wycinane są w, w, w odlewie. Przez te otwory obrabia się gniazda zaworowe, zakłada się zaworki, zaworki poruszają tutaj krzywki w środku zamontowane w rozrzędzie. No, jeśli chodzi o czterosuw, to można by powiedzieć, że tego typu silnik czterosuwowy to jest doskonałym silnikiem do przedstawiania, jak pracuje silnik czterosuwowy. Tak na przykład w szkołach macie diagramy, ewentualnie schematy, to to jest właśnie taki typowy, bez żadnych, żadnych specjalnych udziwnień, zwykły, schematyczny silnik, z którego się uczymy, jak wygląda praca silnika czterosuwowego. Czyli taki prymitywny silniczek, założony do zwykłej ramy rowerowej i taki pojazd zdobywa pierwsze miejsce w klasie junior. Isle of Man. No po prostu rzecz niebywała i dająca niezwykłe możliwości sprzedaży tych pojazdów. I teraz patrząc na ten pojazd w stosunku do tego Harley'a, o tych modelu W, chcę zwrócić Wam uwagę na to, że jest niezwykle, ale to niezwykle prymitywny. Tutaj, w tej wersji, którą mamy, jest to wersja motocykla, Czysto sportowego, który miał zastosowanie chyba tylko i wyłącznie do ścigania. Ten model to się nazywa dwa i trzy czwarte H P. Tak się nazywa ten model. Zresztą na osłonie w tym miejscu macie podane dwa i trzy czwarte H P. Jest to oznaczenie mocy, dwa i trzy czwarte, krótko mówiąc, konia mechanicznego. Ta moc podawana w ten sposób nie miała zgodna z rzeczywistą mocą, którą ten pojazd miałby na hamowni, ale była bardzo istotna z faktu podatkowego. Od mocy silnika w, w Anglii płaciło się podatek. W związku z tym, im niższa była ta cyfra podana, tym lepiej było dla właściciela, bo mniej płacił podatku od, od eksploatacji takiego pojazdu. Czyli mamy tutaj silniczek, prosty silniczek w, w modelu w, oznaczonym dwa i trzy czwarte H P, w którym w zasadzie jedyna instalacja, jaka jest, to jest instalacja od iskrownika zapłonowa, z, wiadomo, przeniesienie z wału napędowego poprzez krzywki rozrządu, które są w środku, na koło napędu w iskrownika i mamy bezpośrednie iskry na jednym, drugim, na dwóch przeciwstawnych w cylinderkach. Motocykle Douglas i ten, ten motocykl dwa i trzy czwarte H P w oryginale, tak jak powiedzmy w oryginale, ciężko w tamtych latach powiedzieć, co to jest oryginał, ale patrząc na prospekty produkcyjne, to ten motor wychodzący, taki seryjny motor wychodzący z fabryki, to miał w stosunku do tego nieco inaczej przeniesiony napęd, bo w tym miejscu, gdzie my tutaj mamy koło zębate i łańcuch na tylne koło, w tym miejscu było duże koło pasowe i rzemienny pas. W tylnym kole, przy tylnym kole była duża, olbrzymia, prawie tej samej średnicy co felga, duże koło, duże, duże koło pasowe. I to duże koło pasowe o średnicy zbliżonej do tylnej felgi połączone było tym paskiem rzemiennym i to było przeniesienie napędu w tych motocyklach, które opuszczały tą fabrykę w, w tamtych latach jako motocykle, no trudno nawet powiedzieć, że to, że nie miał kopaka startowego, to znaczyło, że on od razu miał być do sportu, bo on tego kopaka nie miał, bo on był po prostu prymitywny i dlatego tam nie było dźwigni rozruchowej. Prymitywny motocykl, tani motocykl, który nie miał dźwigni rozruchowej, bo przecież można było na niego usiąść, odepchnąć się nogami albo, tak jak powiedziałem, przekręcić tylne koło i odpalić ten pojazd, tak? Jeżeli rzemień był nienapięty transmisyjny, to można było go nawet zestawić i, i dopiero napinając rzemień pasowy zacząć na tym motocyklu w sposób płynny jechać. Czyli mamy niezwykle prymitywną konstrukcję, ale niezwykle skuteczną. Prymitywizm tej konstrukcji jest taki, że jak dzisiaj na to patrzymy, to aż nam się to podoba. Że tak prymitywna konstrukcja, a jednak tak bardzo skuteczna. I ten motor, który tutaj jest, wygląda na to, że był przez osobę, która go kiedyś eksploatowała, w sposób specjalny przygotowywany do właśnie jakichś rodzajów wyścigów. Dlaczego to twierdzę? Dlatego, że on nie ma pasa. Pas był, jeśli chodzi o zawody sportowe, owszem, dobry, ale lepszy był łańcuch napędowy, który nie miał, z którym nie było tych problemów, co z pasem. Tak, pas musiał być w którymś miejscu spięty. W związku z tym to spięcie zawsze powodowało pewnego rodzaju stukanie. Pas był rozciągliwy. Łańcuchy w tym momencie były zdecydowanie, zdecydowanie lepsze, przenosiły lepszej mo- lepszą moc. Był w, Nieczuły na doznania, na zabrudzenie. Łańcuch, czy jest zabrudzony, czy nie, moc przeniesie. Jeżeli zachlapało pas skórzany, to z tym przenoszeniem macy już bywało różnie. Ale kwestia jest taka, że ktoś, kto miał ten pojazd, najprawdopodobniej zdecydował się i założył sobie zarówno z przodu, jak i z tyłu w tylnym kole już zębatki. Zębatki napędowe, zębatkę łańcuchową. Motocykl sportowy w stosunku do motocykla seryjnego ma jedną zasadniczą e, wadę lub przewagę. On się różni od standardu opuszczającego fabrykę. Zawsze się różni. Każdy kierowca sportowy, popatrzcie nawet dzisiaj, ktoś, kto sobie kupuje samochód i chce nim sobie troszeczkę tym, z tym samochodem sobie poregacić, tak? E, kupuje samochód, a chce na przykład tam pojeździć w, w, w drifcie. Kupuje samochód, chce pojeździć sobie na przykład gdzieś tam w, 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 w out-road, tak? No to co on robi? To on od razu tak, dobiera sobie inne zawieszenie, inne przełożenia, zwykle jedzie do warsztatu, prosi chłopaków, żeby mu przeskalowali silnik, żeby on osiągał większą moc, żeby nie był ograniczony, tak? Nieważne jest dla niego zużycie paliwa, ważne jest dla niego, żeby było, żeby był szybki, żeby był mocny. Tak to w dzisiejszych czasach wygląda. Tak wyglądają te maszyny, te maszyny ścigające się. Co tam jest z oryginału? Pewnie, że mówi się o tym, tam są pewnego rodzaju tam w, w certyfikacje dla samochodów, tak, że muszą spełniać pewne normy, ale tak naprawdę, tak między nami, tak jak jesteśmy, jak lubimy pojeździć, to każdy z nas ma jakieś własne pomysły, które wdrażamy. Czyli w tym motocyklu te rzeczy, które widzimy, odrobinę innej średnicy koło, to co widzimy, silniczek, w którym jest koło zębate, a nie pasowe, to są zmiany, które były robione pod sport. To są zmiany, które w tym motocyklu miały poprawić parametry jazdy tych pojazdów i być może dlatego zostały wprowadzone. I teraz patrzymy na to, na tego, na tego Douglasa i patrzymy na tego Harley'a W, motocykle z tego samego czasu. Douglas zdobywa rewelacyjne wyniki w zawodach. E, powiedziałem że wam, że w, w jedenastym, w dwunastym roku sześć pierwszych miejsc w klasie junior, junior tak? W, w Isle of Man. Słuchajcie, rewelacyjna rzecz. A, da, a Harley-Davidson chce wejść na rynek europejski z jakimś swoim motocyklem po to, żeby też brać udział w zawodach, po to, żeby też być na piedestale. Zaczyna się wzorować właśnie na tych Douglasach. Właśnie na tych Douglasach. W roku siedemnastym Arthur Davidson zdecyduje się razem ze swoimi, swoimi braćmi, żeby zacząć produkować właśnie silnik tego typu. I patrząc na to, na ten prymitywizm tej konstrukcji i wdrażając ten swój Harley, tego, ten, ten model W, myślą nad wszystkim. Przerabiają totalnie przednie zawieszenie. Te zawieszenie, które macie w Harley'u model W, jest, e, były produkowane tylko i wyłącznie do tego jednego modelu. Specjalne zawieszenie produkowane tylko i wyłącznie do tego jednego modelu, tego Harley'a Flat Twina. Nigdzie nie było przerobione, ani wcześniej, ani wcześniej. Krótki, krótki wahaczyk z bardzo fajnym przeniesieniem, strzemieniem w, e, drgań na wzdłużny wahacz, który dopiero zaciska sprężynę. To w tamtym filmie, o którym już wam dwa razy albo trzy wspomniałem, możecie to zobaczyć. Tutaj nic szczególnego. Normalny, mały trapezik ze sprężynkami, tak? Nic więcej. Teraz dalej patrzymy. Tylne koło sztywne w Harley'u też sztywne, także tutaj nie ma co porównywać, ale na przykład układ hamulcowy. Tu akurat w tym motocyklu, w oryginale, tak? Czyli patrzymy na ten model w dwa i trzy czwarte H P. Jak tam było w oryginale, jak tam był hamulec zrobiony. Hamulec w tamtym motocyklu to było tak, ponieważ napęd był wy-, z, z silnika przenoszony na tą dwubiegową skrzynkę przekładniową, a z tej dwubiegowej skrzynki przekładniowej pasem na duże koło, duże koło pasowe przy tylnym kole. W związku z tym to koło już było przykrę-, czyli to, to koło tylne miała na, na stałe, było zespolone z dużym kołem pasowym. I w tym kole pasowym po tym trzech czwartych obrotu chodził pasek, który napędzał, ale zostawała część, która była odsłonięta tego koła, ta część, która była od strony silnika i w tym miejscu, w ten właśnie rowek tego koła pasowego wciskany był klockowy hamulec. Macie taki hamulec na materiałach związanych na przykład w B S A Colonial. Tam wam pokaz, w tamtym filmie o tamtym motocyklu pokazuję wam, jak wygląda hamulec z, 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 klocko, z drewnianego klocka w takiej rawce pracujący. Hamulec, o którym można powiedzieć, on, on nie hamuje. No hamulec, który nie hamuje. Jest hamulec, ale nie hamuje. Co robi Harley? Harley musi zrobić dwie rzeczy. Raz, wprowadzić inny hamulec, mądry hamulec. Nie taki hamulec jak ma ten Douglas, tylko mądry, dobry, skuteczny hamulec. Żaden klocek. Co on robi? On wprowadza jedno, to co już ma swoje rozwiązanie. Czyli on wprowadza hamulec, który ma zewnętrzny, zewnętrzny, e, zewnętrzny hamulec e, pasowy, tak? Czyli koło, jest bęben na kole i od zewnątrz idzie pas, który zaciska W, podczas zaciskania, oplatając, hamuje, przenosi siłę hamującą. Tu ma Harley jeden hamulec w, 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 w tylnym kole, ten oplatany. Ale co ten Harley musi jeszcze zrobić? Ten Harley musi zrobić jeszcze raz, dopasować się do w, przepisów, które zaczynają już w tym momencie obowiązywać w Europie, w Wielkiej Brytanii. I w tej Wielkiej Brytanii w, muszą mieć dwa hamulce. Co robi? To robi, co kiedyś też wam opowiadałem o takim motocyklu B S A Round Tank. Tam co było, tam były dwa hamulce w jednym kole. I Harley robi dokładnie to samo. Nogą jest sterowany ten zewnętrzny oplot, ten hamulec zewnętrzny taśmowy, a oprócz tego w środku tego bębenka mamy drugi hamulec, tym razem hamulec szczękowy na tylne koło, czyli sterowany ręką przez kierowcę. Czyli Harley-Davidson ma dwa skuteczne hamulce, co prawda tylko na tylnej osi. Przednia oś nie ma tego, przednia oś ma piastę rowerową, żeby to był lekki, fajny, taki dynamiczny motocykl do jazdy, w związku z tym nie zakłada w ogóle przedniego hamulca. Zresztą wtedy mówi się o wyścigowych pojazdach w ten sam sposób, że są to motocykle, żeby jeździć, żeby jeździć, samochody, żeby jeździć, żeby się ścigać, a nie żeby hamować.
To dużo, długo, długo trzeba było czekać do tej momentu, do tej zmiany, kiedy okazało się, że kierowcy wiedzieli, że skuteczny hamulec przyspiesza wyścigi, że przyspiesza, zwiększa średnią prędkość, że hamulec jest potrzebny po to, żeby nie hamować silnikiem przed wejściem w wiraż, tylko żeby przyhamować w ostatnim momencie zdecydowanym, dobrym hamulcem i wyjść w połowie wirażu, dodając z powrotem gazu. To, to na to trzeba było poczekać, na tego technikę jazdy. To nie było od razu wiadomo, ale właśnie ta przewaga tego Harley'a Flat Twina w stosunku do tego Douglasa prymitywnego to jest właśnie między innymi właśnie sposób hamowania tylnego koła. Tam dwa hamulce w jednym kole i to naprawdę od strony technicznej majstersztyk, a tu w tym, w tym motocyklu w, w oryginale, takim jak schodził z wytwórni, to tylko ten klocek. I teraz jeszcze tutaj zwracam uwagę, to tak schodził z produkcji. Natomiast w tym pojeździe, popatrzcie na niego, nie ma żadnego hamulca. Nie ma żadnego hamulca. Ani z tyłu nie ma, został z tyłu zdemontowany. W ogóle nie ma takiego hamulca. Natomiast z przodu do przedniego koła jest założona duża, duża tarcza. Tak? Jest duża tarcza. I ta tarcza duża i miejsce na ramie wskazuje na to, że tu musiał być do tej tarczy, do tej tarczy w przednim kole założony hamulec klockowy. Czyli można powiedzieć, że ten wyścigowy Douglas miał tylko przedni hamulec na przednie koło. Nie miał żadnego innego w tej wersji usportowionej, którą tutaj w tym momencie widzicie. Teraz kierownica, jeśli chodzi o sterowanie. Dwie dźwignie, jeśli chodzi o sterowanie silnikiem. Dwie dźwignie. Jedna dźwignia to jest dźwignia sterująca gazem, druga dźwignia to jest dźwignia sterująca ssaniem. Widzicie, ten gaźnik ma dwa otwory. Jeden gaźnik, jeden jest od podnoszenia przepustnicy, drugi jest od, zasyła, od, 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 od przegrody związanej ze ssaniem. Także te dwie dźwignie służą do sterowania gaźnikiem. Po drugiej stronie kierownicy mamy jedną dźwignię, która służyła tylko i wyłącznie do regulacji zapłonu. Tu mamy pojemność, ten silniczek to jest tylko trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Rozbite na dwa cylindry, czyli jeden cylinder to jest sto siedemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych. Harley nie jest, nie, nie jest większy, ale kwestia jest taka, że w tym Harley'u mamy tam sprzęgło mokre, mamy tam trzybiegową skrzynię biegów, mamy tam konsolę do zmieniania tych biegów. No tamten silnik to jest zaawansowany technicznie nieprawdopodobnie, a tu w tym no pełen prymityw, tak? Skrzynia biegów jest założona, jakoś tak troszeczkę jakby od dołu. I to tak wygląda, to przecież wygląda komicznie. Silnik wyso- wysoko w górze. Ile się Harley w modelu W namyślił, na, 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 namęczył, żeby zrobić, żeby opuścić silnik jak najbardziej w dół. Tak było w, w Harley'u, tak jest zrobione. Wszystko nisko i wszystko zblokowane. Natomiast tutaj ani sprzęgła, ani jakiegoś tam specjalnej skrzyni biegów, tylko te dwa przełożenia w tym, w, w tym dokręconym, tak jak to się mówi, na sztukę elemencie. No po prostu zupełnie, zupełnie inny typ pojazdu. Natomiast, no co, lekki. Dzięki temu, że jest tego wszystkiego tak mało, to jest lekki pojazd. No jeżeli lekki, to moc idzie w kierunku napędu prędkości, a nie w kierunku tego, żeby pokonać w ciężar tego motocykla, opory toczenia. Także Każda rzecz, każda idea, która była stosowana w zabytkowych pojazdach, zanim ją skrytykujemy, trzeba się zastanowić nad pewnymi aspektami. Z czego to wynika? Z czego to wynika, że on nie ma sprzęgła? Z czego to wynika, że on ma taką prymitywną skrzynię biegów? Z czego to wynika, że ta konstrukcja jest taka jakby ciosana młotkiem, tak jakby dosztukiwana? To chodziło o to, że, że, że czasami, że można było, był taki czas, w którym nie trzeba mieć było wyjątkowo specjalistycznej wiedzy, spe-, specjalistycznego technicznego talentu, doskonałej technologii wytworzenia. Wystarczyło mieć dobry pomysł, zrealizować go i czerpać z tego profity. No ale ile czerpał ten Douglas profity? No rzeczywiście była taka epoka, że te Douglasy były w, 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 wszędzie. No, od razu tak, dzięki temu, że przed drugą wojną światową, właśnie w tych latach, o których mówiłem, te zdobywał takie nagrody, co w osiemnastym roku dostali doskonały kontrakt na zapewnienie motocykli dla wojska. Wyprodukowali chyba z dwadzieścia pięć tysięcy sztuk motocykli dla wojska. Od razu po wojnie, w dwudziestym drugim roku, już bracia Douglas zaczęli myśleć o tym, żeby zacząć ustanawiać rekordy prędkości na tych pojazdach. Słuchajcie, i od razu po pierwszej wojnie światowej znów następuje nieprawdopodobny roz-, rozkwit firmy Douglas, ale zaczynają te ich mo-, po-, pojazdy w, w, służyć do bicia rekordów prędkości. I biją rekordy. Kilkakrotnie ustawiają, przekraczają sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę na tych cackach. I ta euforia związana z, mm, z postrzeganiem tych motocykli Douglas trwa, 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 aż do okresu powojennego. Potem to się zmienia. Douglas poszedł nie w tą stronę. Potem się nagle okazuje, że zdobycze techniki, że doskonała technika jest niezwykle istotna dla motocykli, a Douglas nie. Douglas trwa przy tym swoim silniku przeciwsuwnym. Douglas trwa przy tym swoim układzie tej ramy. Ten Douglas robi prześliczne z punktu naszego widzenia kolekcjonerskiego motocykle, ale one już nie są konkurencyjne. Douglasowi brakuje pieniędzy. Firma ma wyraźne problemy, jeżeli chodzi o sprawy związane z motocyklami. Dochodzi do tego, że przestaje mieć jakiekolwiek wiodące miejsce, czyli ten prekursor doskonałych wyścigowych pojazdów przestaje mieć to swoje wiodące miejsce w historii motoryzacji. Przypomina mi się, że w warsztacie, że w magazynie u siebie mam jeszcze taki model Douglasa z tych późniejszych czasów, przedwojenny, Entavor, w pięćset centymetrów sześciennych. Jest to motocykl, który ma przeciwsobne cylindry, ale już leżące nie tak jak tutaj wzdłużnie, tylko poprzecznie w stosunku do, do ramy motocykla, czyli silnik zamontowany poprzecznie. Rzeczywiście ciekawy zarówno od strony wyglądu, malowano go w taki piękny niebieski kolor z takim ładnym, chyba pamiętam dobrze, żółtym napisem Douglas. Wiecie co? To wspomnienie tego motoru, że u mnie on taki stoi i to, że dzisiaj wam opowiadam o tym, to spowodowało, że mam w tej chwili taką ideę, żeby wyciągnąć tamtego Douglasa i żeby o tamtym Douglasie wam opowiedzieć, jak ta historia wyglądała później, w jaki sposób, co jeszcze próbował Douglas zrobić, żeby jego motocykle były sprzedawane, żeby, żeby jego motocykle miały, miały jeszcze jakąś pozycję na rynku. Ale to chyba już przy, przy, przy następnym programie, także na dzisiaj wystarczy tej opowieści o tym, o tym, O, o tym motorku, który wam dzisiaj pokazuję, o tym Douglasie dwa i trzy czwarte H P. Wydaje mi się, że zrobiłem wam dużą frajdę, no bo Spotkanie z taką starą historią, wydaje mi się, że dla każdego z nas to jest coś, coś nowego. Także miło mi było, bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego spotkania.